Mam ludziska, Nercyk z tej strony. Dzisiaj zripujemy sobie tego Value Boxa z Superstara, kolekcja, która już miało być nie być na kanale. Ale powiedziałem sobie, że ostatni raz otworzę ten produkt, żeby był content. Dodatkowo mam jedną hobby saszetkę z Ekstraklasy, którą od razu tu otworzę sobie z tyłu, bo są te plastikowe i ciężko je się wyciąga. Okej, lecimy. Mamy Wartę Poznań, Śląsk, Śląsk, Koronę, Legię, Zagłębie, Defense Fortress. No i Karol Szymański do 50 limicik. Prawdopodobnie wyślę wam to, wrzucę wam to do giveawaya, bo ja tej klasy nie zbieram, tylko autograf sobie jeden wyciągnąłem i sobie go zostawiam na razie. Tak jak mówiłem, to wam raczej rozdam. Otworzymy sobie teraz tą saszetkę z tymi golden pixelami. To chyba jest, tutaj są te golden pixele. Javier Zanetti, fajny traf do PC, bo go nie miałem. Dalej mamy Julio Enciso. Mamy Desta. Jolteona. Odkładam sobie, jak widzicie, jest inny background, ponieważ jestem na wyjeździe. No i tak wam nagrywam content, poświęcenie dla was, że tak powiem. Możecie to docenić jakąś łapeczką. Postaram się tak sobie zrobić, ok. Dalej lecimy z pierwszą saszetką. Liczymy na coś fajnego dzisiaj. Mamy bazóweczkę Sima, Showpieces Simeone, Simeone, Uncommon, Common, Common, Lucas Paqueta. Odłożę sobie tylko te limitki. Jedną kubkę sobie zrobię, drugą sobie zrobię. Cyk. Taka sztywna ta paczka. Ok. Moussa Diaby. Paulo Dybala match winner. Common. Rerka to jest najczęstsza rerka w tej kolekcji. Bazówki. Eduardo Camavinga, Odegaard. Hirving Lozano. Odłożę sobie rerkę i match winnera na jedną kubkę. Mam, że bardzo dużo lata wlatuje tej rerki tego jednego zawodnika z Bayernu Monachium. Dobra, na razie nothing special, że tak powiem. Ok, lecimy. Mamy Arda Gulera. Mamy Orko Gorcu. Mamy Molten Rare Mitoma, bardzo fajny trafik. One nie są limitowane. Match winner.
Dalej mamy Andre Onana, Ferran Torres, Gustav Isaksen. Odkładam sobie. Puszczamy. Oj, spadła mi jedna karta na podłogę. Przepraszam Was za to. Ok, jesteśmy jeszcze cztery saszetki przed nami. Które tutaj się stół trzęsie. Ok. Jakiś dajkacik. Mamy Osimhena, Vini Junior. Fajnie. No Limits, Match Winner Harry Kane i Commony. Nie będę czytał tych bazówek wam wszystkich. Fajny ten dajkacik. Szkoda, że akurat zawodnika, za którym bardzo nie przepadam. Aczkolwiek lepsze to niż nic, że tak powiem. Trzy saszetki przed nami. Okaże się, czy to nie będzie average superstar. Ok. Mamy Santiago Gimenez, Lamine Yamal Ultra Rare do 99. To jest świetny traf. O kurde, ja nie mam tu sleeve'ów. Nie wierzę. Showpieces, Lamine Yamal na tej variation. O kurde, aż mi się trochę ciepło zrobiło, bo to co by nie było, jest Lamine Yamal. Na pewno zostanie w mojej kolekcji i wydaje mi się, że on jest w stanie nam zwrócić tego całego boksa. Ja pierniczę, super traf. Odkładam sobie go tu na bok. To nie będzie average superstar. Także klasa sama w sobie. A jeszcze dwie saszetki przed nami. O kurde, aż się zdziwiłem, szczerze mówiąc. Dalej lecimy. Showpieces. Uncommon. Ten to tutaj na tej zdjęciu to. Dobra, ostatnia saszetka. Już jestem zadowolony z tego boksa. I to bardzo. Dobra. Okej. Cyk. Showpieces Guameira. No i co? Świetny traf. Lamine Yamal do 99. Dajkacik. Bardzo fajnie sypnęło. Na pewno spoko trafy. No i co? Dzięki Wam za oglądanie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej serii. No i co? Zapraszam Was do wzięcia udziału w giveawayu, który był w odcinku wcześniej. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Dzięki. Siema.